W pierwszej kolejce Ligi Światowej polscy siatkarze zmierzyli się z Brazylią. Pierwsze dwie partie należały do Brazylijczyków, którzy grali bardzo dobrze w obronie i finezyjnie w ataku. Nasi rywale byli od nas lepsi w każdym elemencie gry. W trakcie pierwszych dwóch setów Polacy dobrze prezentowali się w pierwszej partii, gdy na zagrywce był Bartosz Kurek i zdobyliśmy 5 punktów z rzędu. Jednakże Brazylijczycy w tych dwóch setach wykazali się większym sprytem i doświadczeniem. W trzeciej partii Brazylia prowadziła już 3-0. Na szczęście Polacy zaczęli grać płynniej w ataku i potem mieliśmy wynik 6-6. Na pierwszej przerwie technicznej przegrywaliśmy jednak 6-8. Później Polacy zaczęli świetnie grać w bloku i na drugiej przerwie technicznej prowadzili 16-12. Od stanu 21-21 biało-czerwoni zdobyli kilka punktów i wygrali tę partię 25-22. W czwartym secie Canarinhos od razu wyszli na 4-punktowe prowadzenie. Niestety wraz z upływem czasu przewaga rosła i na drugiej przerwie technicznej mieliśmy wynik 9-16. Niestety nasi zawodnicy nie potrafili sprostać Brazylijczykom i przegrali seta 25-15 oraz całe spotkanie 1-3.
To jest początek dopiero naszej drogi. Mam nadzieję, że z każdym kolejnym meczem będzie lepiej. Ten sezon będzie na pewno dużo trudniejszy niż poprzedni, bo bronimy mistrzowskiego tytułu w tych rozgrywkach. I to było dzisiaj widać, że Brazylia chciała coś udowodnić. Gratulacje dla nich, zagrali po prostu lepszy mecz. Mam nadzieję, że w następnym powiesimy poprzeczkę troszeczkę wyżej.
Powiem tak, no dwa pierwsze sety były niezłe w naszym wykonaniu, ale mieliśmy dwa bardzo dość długie momenty przestoju w tych setach. Tak jak już wcześniej wspominałem, jeden przy stanie 14-10 bodajże w pierwszym secie, gdzie Brazylii daliśmy się odwrócić i nas doszła. I później przy bodajże 21-19 albo 21-20, gdzie nam odskoczyli i już nie daliśmy rady wyciągnąć tego seta. Chciałbym zrzucić to na kanwę tego, że jest to początek sezonu i brakuje nam jeszcze troszeczkę grania i myślę, że tutaj leży tego przyczyna.
Kolejny mecz Polaków i Brazylijczyków już w tę niedzielę w hali Atlas Arena w Łodzi.